Siema, dzisiaj idziemy do Trail Chambers. Jakbyście się pytali, to u tego gościa mam już mapę. Słuchajcie, nie uwierzycie mi w to, ale udało mi się naprawić tą właśnie farmę stringów i one teraz się normalnie produkują. To było łatwiejsze, niż sobie mi się wydawało, że będzie. No i teraz możemy sobie je po prostu sprzedawać, podlecieć sobie na przykład do tego typeczka, tylko że kupowałem niedawno. O, na przykład do tego sobie możemy już kupić i mamy już więcej emeraldów, a przy okazji nam się nabija do tego level, więc naprawdę będzie ciekawie dzisiaj. Odwiedzimy sobie dzisiaj Breeza w Trail Chambers oraz, no, mam nadzieję, że zdobędziemy jakieś tam fajne itemki, tylko no ciężko mi będzie sprzedać te stringi teraz, a nie chcę tego wyrzucać, bo tego jest całkiem sporo. O, jeszcze tobie mogę opylić. No ja nie wiem, po co wy to kupujecie, no ale jak kupujecie, to jest dobrze, bo ja się tylko wzbogacam na tym. Teraz potrzebujemy jeszcze sobie kompas mieć, tylko nie wiem, czy ja mam jakiekolwiek żelazo, ale widziałem taki jeden sposób na zdobycie żelaza. Stop, stop, stop. Subskrybujesz mnie? Chyba nie, daj suba, dzięki. Bo kolo nam tutaj wystaje stąd, więc sobie jak go tutaj sobie rozklepiemy, bo on tutaj i tak jest niepotrzebny, to zdobędę z niego darmowe żelazo, więc mam już 7, bo miałem 2 w ekwipunku wcześniej, więc widać, że dał mi 5 żelaza. Normalnie mak ma ze mną. No, lecimy sobie, teraz potrzebujemy jeszcze redstone, bo tak. Bo potrzebujemy chyba mapę albo kompas. Tak, kompas potrzebujemy, więc potrzebujemy tego Dobra, tutaj mamy. Nie wiem, czy patrzyłem do tej skrzynki wcześniej. Wydaje mi się, że nie. Cyk, cyk. No kurna, kompasów nie umiem craftować po prostu. Dobra, mamy to. Teraz sobie tak zrobimy. I pójdziemy sobie u typeczka teraz kupić mapę. Gdzie? No jak ja mam tutaj przejść do was? Dobra, daj mi tą mapę. I mamy, kochani, udało nam się, zdobyłem tą mapę. I widać, że jest na samym środku tej mapy. Oczywiście nie jest to sam środek świata, ale sobie właśnie tam zaraz pójdziemy. Ja umiem w miarę w mapy, więc raczej tam powinniśmy dotrzeć. To sobie w sumie mogę wziąć, bo lepiej wziąć chyba. No właśnie, bo ja mam jeszcze te emeraldy, to pójdę sobie do tego typka i kupię sobie złote marchewki na drogę. No bo się przydadzą, nie? Nie będę przecież cały czas na chlebie siedział. Znaczy chleb sobie też zostawię, ale bardziej będę się żywił marchewkami. Dobra. Jesteśmy tak, czyli północ. Gdzie jest północ? Północ jest tam, czyli musimy lecieć w dół. Dosłownie wschód, zachód, czyli mamy północ, południe.
Północ, jak północ będzie, no to wtedy południe, no
Nie wiem, jak lecieć w ogóle
I tutaj będzie
to jak
w tamtą
wschód,
tutaj będzie południe, to
stronę, bo północ
czyli tam jest
wtedy tam będzie
będzie na
wschód, a tam jest
północ.
zachodzie, Fagata.
Ale
zachód, a to jest
Będzie zachód
na zachód jeszcze.
północ, zachód, czyli
a jak wtedy
No i to wtedy
tamtą stronę.
trzeba odkupić, ale
pójdziemy w tamtą stronę, ale
A nie, czyli to jest north.
to jest film,
nie.
Nie.
ten tamtą stronę.
Powaliło mi się. Tu jest północ. Tam jest to coś.
Lecimy tam. Nie wiem, pewnie mi się powaliło wszystko, ale dobra. Może nie. Liczę, że nie. Mam nadzieję. Warto zauważyć, że ta kropka się teraz zbliża tutaj do tego punktu i jest w ogóle duża od samego początku, kiedy ją kupiliśmy, więc fajnie. No wiadomo, musiała się wygenerować daleko, bo ten świat został stworzony na wersji 1.20. W ogóle wczoraj... Aha. Aha. Mówiłem, że mi się powali wszystko. No jeżeli tworzyłem ten świat... Okej, zwiększyła się. Stworzyłem ankietę wczoraj, na której wybraliście, że chcecie kontynuację na tym świecie, więc na tym świecie też zostajemy. Chociaż wrzuciłem to wczoraj, więc zobaczymy może, jakie będą wyniki dzisiejsze. Wyniki ankiety może troszkę się zmieniły, ale zdecydowanie widać, że chcecie, żeby gra była toczona na obecnym świecie. Dobra, powinniśmy zaraz dotrzeć, jeżeli jeszcze sobie podrzucę fajerwerką. Mam nadzieję, że będzie to niedaleko. Widać chyba, że... Nie no, nie może być to na morzu. Chyba że ten taki ciemniejszy fragment to jest na morzu? To kiedy te struktury respią się w wodzie? Nie wiem, pewnie jakaś anomalia świata czy coś. Raczej wątpię, że to tutaj powinno być, ale no dobra, chyba możemy wejść, nie? Nic tutaj nie widzę, więc nieźle. Ale się spróbuję troszkę skopać. Nie wiem, czy trafię, ale powinienem trafić. Moi drodzy, trafiliśmy. Faktycznie są tutaj te ruiny i mamy emeraldy. I mamy wind charge, one są mega super. Ja bardzo lubię te. I co tutaj? Wow, co jest? Tutaj w ogóle jest deep slate. Cobble deep slate, a nie deep slate. Dobra, jesteśmy sobie tutaj. I mam nadzieję, że mi się uda tutaj nie zginąć, bo byłoby niefajnie. Wezmę sobie to może. Może lepiej. Dobra. Dajcie mi tutaj może te moby, bo chciałbym się w końcu z nimi zmierzyć. Chodźcie tutaj, gdzie jest spawner? O nie, to co to za spawner pająków? Oho, drugi mi się aktywował. Bogd! Kurna, pierwszy raz widzę, bo ja mam taki swój świat nawet. Survival. I byłem tam już, mam maze, ale Bogda nie widziałem nigdy jeszcze w tej strukturze, tak po prostu. A tutaj, wow. No jest sobie. <laughs> Widziałem go tylko na bagnach. Dobra, pyk, klepiemy typa. Chodź tutaj, cyk. Dobra, zginął. Jeszcze ciebie. Dobra. Mamy ziemniaki. A tutaj? Gdzie został nam pająk jeszcze. Włącz mi hitboxy może. No, nie wiem, gdzie on jest w ogóle. Nie mam pojęcia. Dajcie mi tego Aha, tu jeszcze jesteście. Pewnie tu jest ten pająk.
Dobra, czekajcie, zlikwidujmy może jeszcze te szkielety. Tak, dobra, zdechły. No tylko ten pająk jeden mi zniknął gdzieś. Co dostanę? Aha, poteczkę. I mam mało HP strasznie. Dajcie mi marchewkę. No naprawdę nie wiem, gdzie może być ten pająk. Ten jeden pająk mały. Dobra, podrzućmy się. Kurde. Nie wejdę tam. Nie wejdę tym tam, za słabe. Tutaj może? O jest, znalazłem. Co jest? Ale się skitrał. Malutki. Dobra. Co dostałem z tego? Uwaga, uwaga. Potkę na speeda, którą sobie może teraz wypiję, będę szybszy przynajmniej. Okej, mamy tam kolejne pomieszczonko. W skrzyniach nic nie ma. Ale mamy tutaj to. Dzisiaj tego spawnera sobie nie otworzymy raczej, chyba że nam wypadnie Bad Omen w butelce. Kolejny spawner Bogda. No to zarąbiście. Cyk. O, Breeza mamy. Breeza mamy. Kolejny nowy item będzie. Cyk. Chodź tutaj. Dobra, mamy kolejny nowy item, czyli Breeze Roda. Czyli tak samo jak Blaze Rod był, mamy z Blaze'a, tak samo z Breeza mamy Breeze Roda. Dobra, pyk. Ciebie sobie wyeliminuję. Chodź tutaj, Breezie. Pyk. I giniesz zaraz. Zaraz giniesz. Dobra. Mamy kolejny Breeze Rod, który sobie na Wind Charge przeznaczę. I mogę tym mega fajne rzeczy teraz robić. I mamy, kochani, pierwszy kluczyk. Sobie to zamienię. Mamy pierwszy klucz, który sobie teraz właśnie otworzę. Tam widziałem też, że jest ziemniak, ale go nie potrzebuję. Sobie tutaj wskoczę tym i otwieramy. Kolejny achievement. Butelka miodu i to jakaś książka. Książka. Nie wiem co to, nie potrzebuję. Ten sto sobie wypiję, bo to głód leczy. I tutaj też coś było, nie? No, tu jest ten spawner, ale nie mam kluczy, więc teraz z tego nic nie zrobię. Nie mów, że to było takie maleńkie. Na pewno to nie było takie maleńkie, na pewno to jest większe. O! <laughs> Żelazo. Akurat nie mam. A to co ciasto sobie z szacunku wezmę po prostu. Czy mamy tutaj coś jeszcze? Ty kurde, nie mów, że to było takie małe. Wejdę sobie może tutaj. Tutaj mamy takie rzeczy. Tak, powinniśmy tutaj coś mieć jeszcze. No, mówiłem, że mamy. Mówiłem, kurna, mamy to pomieszczonko legendarne. Ja tak mówię na nie. Po prostu, bo tutaj pierwszy raz jak się wkopywałem. Oczywiście jeszcze na snapshotach to było, gdzie jeszcze nie było map do tego. Po prostu znalazłem to pomieszczenie, się tu wkopałem. O, mamy haska.
Has w tej strukturze nowość. Dobra, hop, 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 już was nie ma tutaj. Wypad. Cyk, gin. Gin, ja mam wodę. Się podleję. Cyk, cyk, cyk. Już was nie ma, nie żyjecie. Tutaj nic nie ma oczywiście. Mamy Breeza. Mamy kolejnego Breeza. Cyk, chodź tutaj. Nie leżysz? Dobra, sobie ciasto zjem może. I Bogd. Bogdów kilka nawet jest. To sobie zniszczę, bo nie potrzebujemy tutaj rozlewać wody. I mamy kluczyk. No i dziękuję bardzo. Dobra. Wy wypad robicie. Wyjazd. No kurde, nie mogę sobie przesunąć. Tak, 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 tak. Dobra, już zaraz was nie ma. No i was nie ma. Kochani, dobra. Jeszcze was tu więcej jest. No to zarąbiście. Cyk. Wow. Kurde, kolo złotej zbroi se chodzi. Dobra, dajcie się. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Zdechli. Aha. Chicken nugget, super. Dobra, dajcie tylko chociaż... A nie, jeszcze nie jestem głodny, a tu mamy kolejny. No nie jest najgorzej w sumie. I tutaj mamy jeszcze ciasto, sobie bym zjadł. I tam mamy kolejny klucz. Fajnie, bardzo fajnie, naprawdę się jaram tym. Jakbym jeszcze dostał Bad Omena, to byłoby już w ogóle super. Tylko minusem jest tutaj to, że strasznie szybko mi się ekwipunek zapełnia. No tego troszkę nie lubię. Ale nie jest na pewno źle, bo i tak fajne rzeczy za to są. Nie? Dajcie to, sobie zjadłem już. I czy mamy tutaj jakieś inne spawnery? Tutaj coś mamy jeszcze. Dobra, dajcie to. O kurde, się zrespiły małe. Cyk. Dobra, was nie ma. Wy w ogóle giniecie już. Hop. Hop. Dobra, cyk, gin. Ciebie też już tutaj nie ma. Gdzie jest kolejny? Chyba mi zniknął. Nie wiem. Przejdźmy sobie tutaj jeszcze raz. A, dobra, kluczyk. <laughs> No to fajnie. Tutaj gdzieś chyba będzie ten, no jak to się nazywa, skarbiec. Dobra, dajcie mi już. Kurde, kolejny raz Bogd. Kurde, no nieźle. Pyk. Zlepiemy. Ej, w ogóle tu jest ten atrium. Chyba to się atrium nazywało, nie wiem. Dobra, chlebek. A chlebek mam w ekwipunku, to sobie z szacunku, jak już mówiłem. Zabiorę. Tam mamy ten większy skarbiec i patrzcie, tutaj mamy w ogóle głowy pająka. Naprawdę mega, mega mi się podoba ta struktura. W ogóle ktoś tam się mnie chyba pytał, na ile też oceniam aktualizację.
Spoko. 7 na 10. Mi się bardzo podoba, zwłaszcza na Maze. Uuu, tego to ja szybko nie zdobędę u siebie na świecie, znaczy u siebie blisko. I to jest to. Fajnie. Fajny taki kaktusik. Naprawdę lubię to pomieszczenie. Dobra, walimy to. I emeraldy. I to jest to jeszcze. I książeczka. Jaka? Riptide. I dobra, zostawię sobie. Może się przydać, a trójząb stąd też można mieć podobno. Znaczy podobno. Co to za pomieszczenie? Nie wiem, co to za pomieszczenie, ale stąd można mieć dużo miedzi w ogóle. Wow, nieźle. Dobra, jeszcze bym się wrócił tam, skąd przyszedłem, ponieważ tam były też skarbce. A skarbce nieotwarte. Czyli, że jeszcze jakbym otworzył... Tutaj może być skrzynka. Tyle wiem. Wow, co to jest? Jeszcze kolejne zejście! Wow! No nieźle. Nieźle, dobra, ja to przypadkiem po prostu odkryłem. No to super. Dobra. Ale was tu jest. Ale tu jest ładnie w ogóle, pięknie tu jest. Lush Caves w tym. No, jak to się nazywa? W tym, wiecie co to jest. No w Trail Chambers. Bardzo ładnie się to prezentuje. Honey Bottle. No i kolejne żelazo. Wezmę. I sobie to przerobię na sztabki, bo raczej staka stąd nie wezmę. Więc zrobię sobie tak, jak jest już. I kolejny spawner Bogda. Ile tutaj jest Bogdów w ogóle? To nieźle. Dobra, jakby się chciało zdobyć strzały zatrucia stąd. Super miejsce, naprawdę. Polecam serdecznie. Kolejny kurczak tym razem. Sobie zjem. Hop. Wow, skończyło mi się to. Dajcie mi breeze, znaczy wind charge. Dajcie mi teraz breeze'a. Chyba że on gdzieś tu jest. No on gdzieś tu musi być, bo się zrespił. Spawner jest aktywny, więc on tu gdzieś jest. Tu jest! Tutaj jesteś. Dobra, klepię. Po co ja sprawdzam te skrzynki, skoro w tych skrzynkach nic nie ma? Nigdy. No chodź tutaj. Dobra, już leżysz. Już cię nie ma. Jeszcze tylko ty. Hop, hop, hop. No i leżysz. Tyle z ciebie było. I mamy kolejny kluczyk. Tylko teraz muszę jakoś wrócić sobie do siebie, bo nie ma tutaj zbytnio już nic ciekawego.
Więc raczej sobie odpuszczę szukanie tutaj więcej spawnerów na tej wysokości. Pójdę sobie do tutaj, bo tutaj może być ich jeszcze troszkę. Zwłaszcza kiedy coś pominąłem na pewno. To jest to pomieszczenie. I tam mamy skarbiec, który już otwierałem, tak? Tak, otwierałem go. Ja się tutaj wracałem, tu jest to atrium. Więc ja tutaj muszę się dostać. Nie dostanę się w ten sposób. To było gdzieś tutaj. Na 100%. Tak, po drugiej stronie tego pomieszczenia, więc musimy sobie przejść tutaj, bo nie chcę rozwalać zbytnio. I to będzie jakoś tutaj. Na pewno tutaj to będzie. O. Ej, tutaj coś nowego jest. No co, lecimy, nie? Jakby więcej minut nagrania będzie fajnie się oglądać chyba. Zwłaszcza kiedy jesteśmy sobie tutaj. Dobra, dajcie mi... Ja tu byłem już. Ja tu byłem, ale nie miałem jeszcze klucza chyba, ten skarbiec. O, mamy coś, pamiątkę z tej struktury. Mamy pamiątkę, kochani. Na pewno sobie nałożę na klatę, bo ta klata mi się w ogóle nie podoba, tak szczerze. Tu byliśmy? Byliśmy, na 100% byliśmy. Ale nie miałem jeszcze kluczy. Dobra, hop. To już otworzyłem. Za to tego jeszcze nie otworzyłem. I co my tutaj mamy stąd? Ech. Ej, łuk. Łuku nie mam. Łuk mi proszę pokazać. Power 1, to nie. To jednak podziękuję chyba. Dobra, gdzie mamy jeszcze jeden skarbiec? Bo jak słuchajcie, w następnym odcinku, jeżeli będzie tutaj dużo łapek w górę, to postaram się jutro zdobyć Bad Omena i otworzyć sobie te skarbce. Ponieważ z tych skarbców może dropnąć nam ciężki rdzeń, a ciężki rdzeń, raczej każdy wie, co to jest. Możemy z niego stworzyć sobie nową, najmocniejszą w grze broń. A jeszcze jakby sobie Windburst na to dać, to o panie, przecież to ja kocham ten. Kocham Maze. Co tutaj, my byliśmy tutaj? Byliśmy. Byliśmy i po prostu byliśmy tutaj. Dobra, czyli sobie stąd możemy pójść. A czekajcie, ja mogę sobie wziąć to na pamiątkę? Mogę sobie zdobyć to na pamiątkę, ale dobra. Tego nie potrzebuję, za to to z wizerunkiem Breeza sobie wezmę na pewno, bo widzicie, jest no mega ładne to.
Więc sobie zabiorę ten dzbanek. I myślę, że możemy już powoli wracać. My tu byliśmy. Byliśmy. Na 100%. Dobra, no to chyba możemy stąd się wynosić. Jeżeli coś pominąłem, to możecie mi napisać w komentarzu. W ogóle, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie sobie, nie wiem, Breeze, to przypnę wam serce, nie? Myślę, że naprawdę warto, bo... No bo będę miał więcej pracy i żałuję w sumie teraz, co to powiedziałem. Chociaż jedno kliknięcie to... No możecie po prostu dać serduszko. No po prostu zobaczymy, ile was jest. I docenię was oczywiście. Teraz musimy stąd tylko wyjść. Wy nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, że mam bazę na spawnie, bo wystarczy... Mam bardzo łatwe kord do zapamiętania. 0, 0. No i tak łatwo mi bardzo po prostu znaleźć tą bazę, jak jestem gdzieś daleko, nie? Dobra, gdzie my jeszcze powinniśmy polecieć tak i tak, czyli tutaj zaraz powinno być. Leje deszcz, a film ma już 20 minut praktycznie. No i tutaj będzie mój domek stary. No, mówiłem. No i sobie chciałbym nałożyć, chciałem sobie jeszcze to zduplikować, chyba że potrzebujemy tego blok miedzi prawdopodobnie. Z tego co pamiętam, nie? Nie wiem dokładnie, ale prawdopodobnie. Gdzie my tutaj to mamy? Tutaj, więc sobie po prostu zrobię to w ten sposób. Wezmę sobie jeszcze, o, pomieszczenie z ostatniego odcinka. Wezmę sobie jeszcze to, proszę bardzo. I sobie to zduplikujemy. Proszę bardzo, proszę bardzo i proszę bardzo. Tak, dobrze pamiętałem. Dobra, to sobie odłożę tutaj. A to sobie dam na ozdobę. To musi być Breeze widoczny. Wizerunek Breeze'a bardziej tak, o. No i super to wygląda już. Dobra, sobie znaczy zróbmy to może emeraldowe też, bo emeraldy tam były tylko też. <laughs> Ja się powtarzam, przepraszam was ludzie. Jest wcześnie dosyć, więc mogę. Dobra. Wow! Ej, ej, dobra, to jest o wiele ładniejsze niż wzór, który był wcześniej. Przez spodnie też bym sobie zmienił jakoś bardziej. Naprawdę bardzo mi się podobało w tej strukturze. Jeżeli wam też, to zostawcie łapeczkę do góry, zasubskrybujcie, strzały sobie odłożę. Zresztą takie tam rzeczy sobie podkładam też, które mi obecnie nie są zbytnio potrzebne. I łopatę sobie zostawiłem. Tutaj jest, dobra. To też nie sobie odłożę. I w następnym odcinku, jeżeli będziecie chcieli, no to oczywiście... A właśnie, jeżeli zrobicie pod odcinkiem jeszcze wcześniejszym 30 lajków, to zrobimy serię z tamtego survivala na padzie, nie? Więc życzę wam miłego dnia, do widzenia, papatki!